Dwa pewne ponad stutrzydziestometrowe loty i w efekcie najlepsza w tym sezonie jedenasta pozycja w zawodach Pucharu Świata w skokach narciarskich. Tak nowy dwa tysiące dwudziesty drugi rok rozpoczął Piotr Żyła. W tradycyjnym noworocznym konkursie w niemieckim Garmisch-Partenkirchen był najlepszym z Polaków, choć do zadowolenia, jak sam mówił, brakuje mu jeszcze całkiem sporo.
Pomału tam się wraca do tego swojego, do tego swojego poziomu. Także no, tam patrzę bardziej na, na kolejne zawody, na Innsbruck. No i po prostu walczę dalej, no, walczymy.
No, nie zmienia to faktu, że Piotr Żyła wykonał kolejny krok w odbudowie swojej formy, podobnie zresztą jak Jakub Wolny, który też był w finałowej trzydziestce. Uplasował się ostatecznie na dwudziestym trzecim miejscu i też był z tego miejsca, chociaż częściowo, ale jednak zadowolony.
Fajnie, że udało mi się dzisiaj takim dosyć fajnym skokiem sko- skończyć. Czułem, że ten skok był ok.
Na przeciwnym biegunie, jeśli chodzi o emocje, dziś Kamil Stoch, niestety lider biało-czerwonej reprezentacji, skoczył tylko sto osiemnaście metrów, co pozwoliło do zajęcia dopiero czterdziestej siódmej pozycji. U Kamila pojawił się błąd w technice, opowiada i tłumaczy trener reprezentacji Polski Michał Dolezal.
Pojawił nam się w, ten, ten skręt w locie w Oberstdorfie i tu na Garmisch by był plan po prostu przypilnować tego i w, do, do, tego, do, do tego po prostu też się później pojawili to, że nie do, nie do końca działa, działa noga na progu, bo pilnuje tylko to, ale teraz mu, musimy przemyśleć, w jakim kierunku na skoczni pracować dalej.
Najważniejsza informacja na półmetku turnieju czterech skoczni jest taka, że Polacy dokończą go w takim samym składzie, to znaczy Kamil Stoch, Piotr Żyła, Dawid Kubacki, Andrzej Stękała, Jakub Wolny i Paweł Wąsek jadą już do Innsbrucku, gdzie pojutrze rozegrane zostaną kwalifikacje do pierwszego z austriackich konkursów turnieju czterech skoczni. A w tej prestiżowej imprezie po drugie swoje w karierze zwycięstwo zmierza Japończyk Ryoyu Kobayashi. Dziś wygrał minimalnie, ale jednak przed Niemcem Markusem Eisenbichlerem to jego druga wygrana w tegorocznym turnieju czterech skoczni i powoli można zacząć zastanawiać się, czy Kobayashi będzie w stanie powtórzyć swój wyczyn z dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy to jako trzeci skoczek w historii wygrał wszystkie cztery konkursy turnieju w ramach jednej edycji.